Witam serdecznie, u mnie poszło sekundę wcześniej. Witam na replayu powtórki gracza Kowal.
Kowalski, jakieś sugestie?
Już z cyferkami.
Więc tak, norwesko zagadka, po szwedzki pociąg włoski.
Jest ze mną Szary i Metanowiec.
To ma boleć!
W takim razie w grę wchodzi
No siemano wszystkim.
Witam.
tylko jedna opcja. Pieszczota doktora Konkwistadora.
Dobrze, przejdźmy do rzeczy. Mapa El Haluf. Bitwa spotkaniowa. Gracz nazywa się kowal10507 z klanu CD. Teraz tak, gra on Shermanem. Jest to piąty tier med amerykański. Zobaczymy, jak mu pójdzie. Trzymamy kciuki.
O, oczywiście, kciuki jak zawsze. Tu już widać, Shermanik zbliża się do kapa. I co będzie?
Dokładnie.
Na razie nasi okupują bazę, jeden czołg T-49.
Metanowiec bardzo, bardzo widać tutaj podobieństwo do naszej taktyki. <laughs> Też zawsze tutaj stajemy, patrzymy na bazę. Chyba każdy tak robi.
Przechodzicie na czerwone pole.
W tym przypadku dobrze, że ma lornetę, nie?
No, dobrze, dobrze. Chociaż to jest rzadkość, żeby na medzie lornetkę mieć.
No tak, częściej na TDK lepiej. A na haubicy też dobrze. Chociaż bardziej na haubicy to siatka.
Lewy poślad, a teraz prawego daj!
I tutaj już mamy PZ4, które zostało przez niego zaatakowane.
Mhm, pierwszy. Nie?
No może coś tam...
A nie, nie było pierwszego fraga, ja źle popatrzyłem.
O, fa, fa, ra, fa, fa.
Nie, jeszcze nie było. Ale może teraz coś metanowiec byś pokomentował, jak tutaj jest walka rozgrywana pomiędzy Shermanem a wrogami.
No, z tego co widzę, to Sherman ma bardzo celne działo.
Siemano, Siomalewicz.
Większość pocisków trafia celu.
Dokładnie.
Znam celniejsze. <laughs>
Wiesz, ale działo snajperskie, można powiedzieć.
No osobiście mam Tigera 2 i Lowe, które są celniejsze.
Oczywiście nie przejmujcie się akcentem tutaj metanowca. On po prostu jest ze Śląska, jak dobrze pamiętam, ale jest bardzo w porządku znajomy, więc mi to nie sprawia żadnej różnicy.
Tak, oczywiście.
Już prawie, prawie.
Śląsk jest z nami!
Yeah.
Co? Nie wiedzieliście, że można mieć takiego dużego męskiego plusa?
Wstępnie przetrawione jak w przepisie mojej mamusi.
No ładnie, BDGR dostaje. Ale coś nie zawsze trafia.
My musimy metanowiec jakąś powtórkę zacną nagrać.
Naprawdę to nic tak.
Trzeba będzie coś pokombinować.
Trochę tu nie ogarnia trafiania w ruchu, ale nic.
No, on widzę, że właśnie ogarnia głównie cele stojące.
Tak, tak, tak.
Ogniste strzały zawsze wyglądają fajowo.
Ale takiej umiejętności da się szybko nauczyć.
Trochę pecha, bo nie ma dobitek w sumie, bo kurczę byłoby więcej.
No. Jak myślisz, metanowiec, ile tutaj będzie pod końcówką fragów? Tak czysto strzelaj.
7?
Aha, dokładnie tak jak podejrzewałem.
Blisko.
Ja nie wiem ile. Nie będę kurczę strzelał.
No to ty strzel, zobaczymy, czy tam, czy trafi.
Szeregowy, ekran staw. Co tu się na jaja moje... No dobra, panowie, jak na jedną wycieczkę to i tak dużo.
No i trafił w PZ4, tak.
Ej, to ile jest fragów, dowiemy się pod końcówką, nie będziemy spoilerować. Ale mogę tylko zdradzić, że bardzo ładna bitwa, mi się bardzo podobała.
Tak, tak.
Pod końcówką, jak już po prostu dostał ten zastrzyk adrenaliny, bo tutaj naprawdę jakoś nie wychodziło mu.
Ale chyba nie miał skilla, a zastrzyk adrenaliny.
Ale chodzi mi, że dostał po prostu taki zastrzyk adrenaliny ogólnie w realu, że tak zaczął grać nagle.
No tak, tak. Ale ładnie, bardzo, bardzo dużo okazji do obrażeń, do fragów.
Aha, dokładnie tak jak podejrzewałem.
Bardzo dobrze się trafiło Kowalowi.
No na pewno dużo, na pewno jakiś, nie wiem, dużo rzeczy na pewno pozdobywa, na pewno kredytów i doświadczenia też.
Ja zobaczę na mailu, może ja, bo ja tutaj Szaremu wysyłałem powtórki, ale nie powysyłałem podsumowań.
Ulala.
Może mam z Shermana ile doświadczenia było, to
Jest podsumowanie, tak jest.
oczywiście będzie w filmiku, jeśli takie coś dostałem.
Przybierze i go zleje.
Dostałeś. Bo ja już patrzyłem.
A to, tak, bo to print screena dostałem, teraz sobie
Nadal nie rozumiem, dlaczego strażniczka twierdziła, że jeden z nas to samica.
Tak.
przypomniałem, tak, tak. No do print screena oczywiście będzie link
I teraz, nie, po prostu ja ci powiem, jak wrzucić do filmiku, że na samym końcu się wyświetli.
w opisie. Okej.
Dobra, i teraz Metanowiec zacznie komentować tą adrenalinę, którą on zaraz dostanie. Zobaczycie, jakiego kopa niesamowitego dostanie ten czołg. Niech tylko jeszcze stuk zginie.
Spoiler.
Leciut.
Niepotrzebnie Tedek wyjechał na kapowanie.
No tak, bo już wiadomo, gdzie był i wszyscy już na niego patrzyli w tym momencie.
Więc to była zbędna strata.
Szefie, pan patrzy!
I teraz tak. Tutaj mamy Su-85, boom.
Naprawdę to nic tak.
Pięknie.
Mam przeczucie, że dałoby się pobić ten
Kill.
No to metanowiec masz trzech do zabicia.
rekord. Kto ma ochotę na mały eksperyment?
Śpiący niedźwiedź!
Następna ofiara. Nie trafione, ale trudno.
Nie, ja nie dam rady.
Nie przebite, trudno. Znowu nie trafił.
Też nic.
Właśnie to chodzi o to nieogarnianie w ruchu. Ale pięknie, kolejny frag, szósty.
Tutaj zaczął ogarniać już trafienia w ruchu, bo uszkodził gąski.
Aha.
Wstępnie
I ładnie
Tak,
przetrawione jak w
nawet mu to wyszło.
tak.
przepisie mojej mamusi.
Ale tu ja bym... Deczko szybciej to zrobił.
No raz nie trafił, ale to ze względu w przypadku niecelnięcia.
I jak ci się metanowiec powtórka póki co podoba?
Przybieżeli i go zleje.
No dobra, panowie, jak na jedną wycieczkę to i tak dużo.
Metanowiec.
Na moje biedne chłopięce geny, więc jednak jestem facetem.
No i tutaj już koniec. Metanowiec, sorki, telefon mam napisał. Ciekawe, czy będzie widać na filmie.
Aha. No, nic się nie stało. Sprawa wyższa, no.
Tak, tu widzimy, kurczę, 8 fragów. Został sam. Ile czołgów na końcu rozwalił? Ile został, na ilu został sam?
Czterech.
No ładnie, bardzo dobry wynik. No, ja bym sobie mógł nie poradzić, a... No, gratulacje, gratulacje. Świetny, świetny wynik. To jest świetna końcówka.
Tutaj nie ukrywamy, dużo bardzo dała lorneta, która po prostu nieźle mu zwiększyła zasięg widzenia.
Tak.
Bo nie chce mi się wierzyć, że ten Sherman aż taki duży zasięg widzenia by miał bez tej lornetki. Więc dobry dobór akurat na tą mapę. Więc tak, jeszcze nie powiedzieliśmy najważniejszego, że jeżeli powtórki wysyłacie, no to wysyłajcie z nazwą Skype'a lub wbijajcie na TS-a, który będzie podany w każdym filmie od teraz, każdej powtórki. Trzymajcie się, cześć, pa pa.
I podawajcie datę, godzinę, kiedy chcecie nakręcić. Postaramy się być na czas i nakręcimy razem.
I najlepiej by było w sobotę, w soboty, w piątki, w niedzielę, dlatego że ja mam szkołę i od poniedziałku do piątku to jestem zawalony nauką. W piątek jestem od 16-17 dopiero, więc spróbujcie jakoś tak przez te 3 dni nas złapać. O.
Można wysyłać wcześniej oczywiście, umawiać się na te dni, prawda?
Oczywiście mail do wysyłania powtórek będzie podany na TS-ie, a PTS będzie podany w opisie filmu.